Pokój i dobro, niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Zapraszam do wspólnej modlitwy. Mam nadzieję, że ktoś się zjawi. Opóźnienie 15 minut, ale zmieściliśmy się w kwadransie akademickim, więc bardzo Was przepraszam za opóźnienie. Pokój i dobro jeszcze raz ci wszyscy, którzy są. Kwadrans akademicki, a to związane jest z tym, że mamy współbraci u nas w klasztorze i też pewne obowiązki, które z tego tytułu wynikają. Modlimy się za zmarłego papieża Franciszka, modlimy się za dusze w czyśćcu cierpiące, za nas, za konających dla nas o dobrą śmierć. Módlmy się za tego z nas, kto najbardziej potrzebuje modlitwy, o nowe powołania kapłańskie, zakonne, misyjne, za powołanych. Módlmy się za wszystkich, którym obiecaliśmy modlitwę. Przypominam, kciuk do góry, bardzo Was o to proszę. Modlimy się w intencjach, które wypisujecie. Też bardzo Was proszę o hashtag. Hashtag modlitwa, hashtag koronka, hashtag trend, hashtag Franciszek, hashtag papież, cokolwiek, aby też w ten sposób zwiększyć nasze zasięgi. Modlimy się za tych, którzy zostali skrzywdzeni w Kościele i przez Kościół, za tych, którzy odeszli od Kościoła. Modlimy się w intencji małżeństw przeżywających kryzys. Modlimy się w intencji narzeczonych, którzy w najbliższą sobotę Ania i Szymon zawrą sakramentalny związek małżeński, a którym będę asystował w Częstochowie, w naszym klasztorze w Częstochowie. Modlimy się o zdrowie dla Zuzi i Moniki. Modlimy się o dar nieba dla taty, cioci, dziadków. Modlimy się o zdrowie dla męża oraz w intencji całej rodziny. Te intencje, które wypisujecie, tych intencjach się modlimy, te intencje, które nosicie głęboko w sercu, też się za nie modlimy, dlatego bardzo Was proszę, wpisujcie intencje, wpisujcie swoje imię z hashtagiem. Módlmy się za siebie nawzajem, o zdrowie dla Madzi. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom, i nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego. Amen. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
Wierzę w Boga Ojca Wszechmogącego, Stworzyciela nieba i ziemi, i w Jezusa Chrystusa, Syna Jego jedynego, Pana naszego, który się począł z Ducha Świętego, narodził się z Maryi Panny, umęczon pod Ponckim Piłatem, ukrzyżowan, umarł i pogrzebion, zstąpił do piekieł, trzeciego dnia zmartwychwstał, wstąpił na niebiosa, siedzi po prawicy Boga Ojca Wszechmogącego, stamtąd przyjdzie sądzić żywych i umarłych. Wierzę w Ducha Świętego, święty Kościół powszechny, świętych obcowanie, grzechów odpuszczenie, ciała zmartwychwstanie, żywot wieczny. Amen. O dobre rozeznanie spośród tych, który ma zostać papieżem po papieżu Franciszku. Módlmy się. Ojcze Przedwieczny, ofiaruję Ci ciało i krew, duszę i bóstwo najmilszego Syna Twojego, a Pana naszego Jezusa Chrystusa, na przebłaganie za grzechy nasze i całego świata. Dla Jego bolesnej męki, miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki, miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki, miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki, miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki, miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki, miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki, miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki, miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki, miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki, miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Intencje nienarodzonych dzieci czy utraconych dzieci, bo tak przypuszczam, o dar życia dla nich, one są już w niebie na pewno, ale też o uchronienie dzieci od aborcji oraz rodziców dzieci cierpiących po stracie, o pokój serca. Proszę Was, moi drodzy, kciuk do góry, bardzo to jest też ważne, to zwiększa zasięg naszej modlitwy. Ojcze Przedwieczny, ofiaruję Ci ciało i krew, duszę i bóstwo najmilszego Syna Twojego, a Pana naszego Jezusa Chrystusa, na przebłaganie za grzechy nasze i całego świata. Dla Jego bolesnej męki, miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki, miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki, miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki, miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki, miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki, miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki, miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki, miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki, miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki, miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Modlimy się na koronce do Bożego Miłosierdzia o nietypowej porze w naszych intencjach. Prośmy, Ojcze Przedwieczny, ofiaruję Ci ciało i krew, duszę i bóstwo najmilszego Syna Twojego, a Pana naszego Jezusa Chrystusa, na przebłaganie za grzechy nasze i całego świata. Dla Jego bolesnej męki, miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki, miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki, miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki, miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki, miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki, miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki, miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki, miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki, miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki, miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Jeśli trafiłeś po raz pierwszy na ten kanał, modlimy się na koronce do Bożego Miłosierdzia. Główną intencją jest modlitwa w intencji księdza Piotra Pawlukiewicza o dar nieba, dar beatyfikacji, ale także modlimy się za papieża Franciszka, o radość nieba dla niego, o wybór nowego papieża zgodny z wolą Bożą, a także w naszych intencjach, które możesz wpisać w komentarzach, możesz też dać kciuk do góry. Czwarta dziesiątka. Ojcze Przedwieczny, ofiaruję Ci ciało i krew, duszę i bóstwo najmilszego Syna Twojego, a Pana naszego Jezusa Chrystusa, na przebłaganie za grzechy nasze i całego świata w intencji brata z okazji jego imienin. Dla Jego bolesnej męki, miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki, miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki, miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki, miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki, miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki, miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Ostatnia piąta dziesiątka w naszych intencjach. Po skończonych modlitwach można zadawać pytania. Witam serdecznie chyba po raz pierwszy panią Annę Oleksiak. Chcę modlić się w intencji mojej cioci Wandy w tej dziesiątce. Ojcze Przedwieczny, ofiaruję Ci ciało i krew, duszę i bóstwo najmilszego Syna Twojego, a Pana naszego Jezusa Chrystusa, na przebłaganie za grzechy nasze i całego świata. Dla Jego bolesnej męki miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Święty Boże, święty mocny, święty a nieśmiertelny, zmiłuj się nad nami i nad całym światem. Święty Boże, święty mocny, święty a nieśmiertelny, zmiłuj się nad nami i nad całym światem. Święty Boże, święty mocny, święty a nieśmiertelny, zmiłuj się nad nami i nad całym światem. O krwi i wodo, któraś wypłynęła z Najświętszego Serca Jezusowego jako zdrój miłosierdzia dla nas, ufamy Tobie. Jezu, ufam Tobie, Jezu, ufam Tobie, Jezu, ufam Tobie. Skoro jest, to przeczytajmy w intencji Izabeli Turzyny i jej bliskich od Łukasza, ale też i za naszą Ojczyznę Polskę. Módlmy się za Kościół Święty. Pod Twoją obronę uciekamy się, Święta Boża Rodzicielko, naszymi prośbami racz nie gardzić w potrzebach naszych, ale od wszelakich złych przygód racz nas zawsze wybawiać, Panno chwalebna i błogosławiona.
O Pani nasza, orędowniczko nasza, pośredniczko nasza, pocieszycielko nasza, z Synem swoim nas pojednaj, Synowi swojemu nas polecaj, swojemu Synowi nas oddawaj. Kto jest po raz pierwszy, to jest koronka, która trwa około 15 minut w naszych intencjach. Za wszystkich zniewolonych, święty Michale Archaniele, wspomagaj nas w walce, a przeciw niegodziwości i zasadzkom złego ducha bądź naszą obroną, oby go Bóg pogromić raczył, pokornie o to prosimy. A Ty, wodzu niebieskich zastępów, szatana i inne duchy złe, które na zgubę dusz ludzkich po tym świecie krążą, mocą Bożą strąć do piekła. Amen. Można po tym błogosławieństwie, które za chwilę będzie, zadawać pytania, a proszę Was wszystkich o kciuk do góry i przedstawcie się, bo jest 118 urządzeń, dawno tak wiele nie było. Skąd modlicie się chociażby przez chwilę. Pan z Wami. Niech Was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Amen. Życzę Wam wszystkim dobrego, błogosławionego czasu. Można zadawać pytania teraz. Postaram się na nie odpowiedzieć. Niezwiązane pytania, także niezwiązane z wiarą, niezwiązane z religią. Masz czas, po prostu napisz. Iza, postaram się dzisiaj odpowiedzieć na to, co napisałaś lub nagrałaś się, lub jutro, ze względu na to, że teraz muszę jeszcze na chwilę pójść do braci. Tak, za nasze parafie, z których się wywodzimy, módlmy się. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Za moją parafię też obejmujemy, ale też i za wszystkich. Bardzo się... No, powoli będzie trzeba kończyć, bo się rozładowuje mikrofon, więc widzę tak, już zaraz kończymy, bo się powoli rozładowuje, ale dobrze, że jesteście, dlatego będziemy powoli kończyli.